Jak zrobić cieniutkie linie? Najważniejsze jest dobrać odpowiednie pędzelki. I ja tutaj mam różne, ale chcę Wam powiedzieć, że jeśli nie macie, jeśli nie wiecie, w jaki sposób to zrobić, no to może być na przykład problem. Więc tak, mamy tutaj pędzelek liner, pokażę Wam, jak nim robić. Tutaj bardzo, bardzo cieniutki, to jest zerówka, taka, ma mało włosów. Tutaj mam jeszcze Mont Marte, też zerówka, taki zagięty. Tu jest jeszcze pędzelek, który sama odchudziłam. Powiem Wam oczywiście w swoim czasie, co to znaczy. I taki zwykły pędzel płaski, ale to nie wszystko. Również taką cienką linię można spróbować zrobić pędzlem na przykład skośnym. No dobrze, no to teraz sprawdźmy, jak te pędzelki w ogóle, co, co możemy nimi zrobić. I teraz zobaczcie, mam wspomniany wcześniej liner i wyłożyłam sobie akrylową farbę. Olejna farba tak samo będzie działała i zobaczcie, biorę sobie farbę, nic z nią nie robię i mogę zrobić cieniutką linię, ale jak widzicie, w tym przypadku ona jest jakaś taka, nie do końca jestem z niej zadowolona, bo tutaj nie tylko chodzi o farbę, ale chodzi też o to, żeby wodą, znaczy żeby ją rozcieńczyć odpowiednio, więc biorę wodę i ją odpowiednio rozcieńczam. I też nie może to być bardzo mocno rozcieńczona farba, ona musi być, o, trochę, no więcej tej farby ma tutaj być. To trzeba po prostu mm, wyczuć, popróbować. I zobaczcie, ta linia jest cienka. Oczywiście może być bardzo, może być grubsza, ja mogę robić takie elementy nie, y, cieńsze. Im bardziej rozwodniona, oczywiście ona mocniej maluje, dłuższe są te linie, ale liner powoduje, że właśnie te linie możemy robić na różne sposoby. Możemy robić listki, trawki, zobaczcie, tak właśnie y, tworzymy cienkie elementy. Dobrze, kolejny. Tutaj mam bardzo, bardzo cieniutki zerówkę. Ona, wiecie co, ona naprawdę tam prawie nie ma włosów. Y, I tutaj też ten, ta sama sprawa i robimy takie cienkie, ale popatrzcie, jest tak mało y, farby na tym pędzelku, że te linie będą króciutkie, raczej powiedziałabym, że takimi, takim pędzelkiem, nawet gęstszą farbą, robimy raczej kropeczki albo naprawdę takie linie krótkie, takie różne elementy. I tym pędzelkiem, tak jak widzicie, teraz robię samą farbą taką nierozcieńczoną, a jak mam tutaj farbę rozcieńczoną z wodą, no to one są bardziej delikatne, ale jak widzicie, ten pędzelek ma tak mało włosów, że po prostu no, takie krótkie linie tylko możemy robić. Ok.
Chcę Wam powiedzieć, że również płaskim pędzelkiem, takim około centymetra, też możemy robić takie elementy i tutaj wezmę też taką rozcieńczoną farbę. Namoczyłam pędzelek w wodzie. Aha, tutaj mi się roz, y, rozwodniła farba, którą wcześniej używałam, ale ja ją troszeczkę odsunę. Dobra, i mam tę ultramarynę rozwodnioną i popatrzcie, również mogę robić y, takie linie, paseczki. Przykładam pędzelek tak z ukosa. Yy, zaraz Wam pokażę dokładnie, w jaki sposób ja to robię, żeby było widać. O, w taki sposób. O, w taki sposób. Samym tym, samą tą końcóweczką, tak? Oczywiście mogę tutaj przycisnąć i zrobić takie różne jakieś elementy, ale jak widzicie i, i ta, takim pędzelkiem e, skośnym, nie skośnym, tylko płaskim, który już jest trochę używany, bo popatrzcie, że te włosy się rozwarstwiają, też możemy zrobić właśnie takie cienkie linie. Przypominam, pędzelek, przepraszam, farba musi być dość mocno rozwodniona. Dobrze, kolejny pędzelek, też zerówka, ale firmy Montmarte. Tak wygląda, zagięta. Też można robić paski. I popatrzcie, też dosyć długie. O, pęd-, farba nieroz, nierozmoczona daje nam takie krótsze, takie linie przerywane. To akurat jest papier, który ma bardzo takie głębokie pory i on nie zawsze jest kryjący, ale zobaczcie, też można takie linie zrobić delikatnie. Ja ledwo muskam w ogóle ten papier, bo jeśli w ogóle położę, tak, położę w ogóle włos, no to będzie grubszy, prawda? A ja taką ledwo taką małą końcóweczkę robię i też jak widzicie można zrobić tutaj różne elementy. Zobaczcie, no akurat trawy, tak? Odkładam ten pędzelek i tutaj mam też kolejny pędzelek, który miał numer, to jest czwórka. Nie miałam pędzelka, taki linera nie miałam i zobaczcie, tych włosów powinno być tutaj więcej i nawet widać, że było ich więcej. Ja za pomocą noża, tak jak teraz paznokciem pokazuję, oberżnęłam go dookoła, te włosy odpadły i został środek i też jest taki właśnie fajny pędzelek. I zobaczcie, też farba rozwodniona odrobinę i również bardzo fajne, cienkie linie. Dużo też to się ma, cały czas o tym powtarzam, że dużo się ma, te linie się mają od farby, którą mamy rozcieńczoną. Też pisaliście mi, że jeśli farba jest bardzo rozcieńczona, zbyt bardzo, to ona znika, jej prawie nie widać, prawda? No to tak jak powiedziałam, trzeba popracować nad tym, jak bardzo rozcieńczyć taką mm, farbę. No i mamy pędzel skośny, on ma około dwóch centymetrów. Znowu wezmę na przykład, o, prawie nierozcieńczoną i zrobię tutaj na przykład kilka takich, o, i mam, zobaczcie, jakie piękne trawy mogę robić, prawda? Eleganckie, całą powierzchnią, samym takim bokiem, ale też mogę zrobić samym czubeczkiem, popatrzcie. O, też samym czubeczkiem mogę zrobić, albo tylko po prostu, o, bokiem, albo samym, o tak, o, albo zobaczcie. Fajne, naprawdę bardzo ciekawe wzory tym pędzelkiem mogę zrobić. Cienkie linie, ale o, nie tylko. Ten pędzelek ma wiele zastosowań, jak widzicie. No i mam nadzieję, że rozwiałam Wasze wątpliwości, wiecie już, jakie pędzle używać. Powiem Wam, że naprawdę cienkie e, linie można, o, jeszcze dodam na przykład koci język. On, póki jeszcze jest nowy i jeszcze tam się nie rozwarstwia, on też spowoduje, że my możemy zrobić cienkie linie, prawda? Tylko te pędzelki muszą być e, dość nowe, bo jak mamy, popatrzcie, pędzel, który już e, tutaj ma wgniecione sporo farby, on już jest bardzo stary, on już mi się tutaj zniszczył, najprawdopodobniej to jest farba olejna, no to takim pędzlem już trudno zrobić, takim, który się rozwarstwia tutaj, trudno zrobić linię i nawet jakbym próbowała, wiecie, no to by było bardzo ciężko, bo on, no, zachowuje się jak taka szczotka. Dziękuję Wam bardzo. Jeśli potrzebujecie jeszcze jakichś informacji na temat e, właśnie e, pędzli, na temat malowania, na temat robienia różnych elementów e, za pomocą farby i pędzla, to oczywiście napiszcie mi w komentarzu, co byście chcieli zobaczyć. Być może zrobię o tym film albo jakąś rolkę. A jeżeli podoba Wam się ten film, to też zasubskrybujcie, dajcie kciuka, będę bardzo zadowolona. Dziękuję.